Cieszę się, że tyle Was dzisiaj tutaj jest, a chciałbym dzisiaj przedstawić gościa specjalnego Michela Kurzweilego ze stowarzyszenia, właściwie nie stowarzyszenia, tylko to jest Słubfurt, to jest organizacja, która jest pomysłem Michela, stworzył ją w Słubicach i generalnie to poprosiłbym już Michela o to, żeby opowiedział na pewno lepiej o tym swoim projekcie, niż ja to Wam próbuję powiedzieć. Dziękuję bardzo.
Ja z kolei bardzo dziękuję. Ich möchte mich auch ganz herzlich bedanken, że mnie hierher zaprosiliście do Świnoujścia. <laughs> Na samym początku, zanim rozpocznę wykład, chciałbym was prosić, żebyście się tu wpisali do listy, bo całe przedsięwzięcie jest w ramach Uniwersytetu Nowej Ameryki, a uniwersytet jest wspierany nie tylko przez Kulturstiftung des Bundes, ale też przez Euroregion, czyli przez środków unijnych. I oni wymagają tutaj wypełnienia takiej listy, więc niech ta lista sobie krąży. Tak. Okej, ponieważ jesteśmy tutaj na terenie Nowej Ameryki, da wir hier in dem Gebiet von Nowa Amerika sind, werde ich dzisiaj wieczorem alles in oba języków gleichzeitig powiedzieć. Nowoamerykanischen Sprache to była mała próbka języka nowoamerykańskiego, który się składa po prostu z języków postpolskich i postniemieckich. Also das war eine kleine Kostprobe, die sich aus dem Postpolnischen und aus dem Postdeutschen zusammensetzt. Wie Sie sehen, ich lehre an der Nowa Amerika Universität am Lehrstuhl für Słubfurtologie, für manipulative Soziotechniken. Jak Państwo już tutaj zauważyliście, ja uczę na katedrze socjotechniki manipulatywnej w ramach słubfurtologii. Ponieważ powstaje w naszych głowach, to oznacza, że mamy tutaj w tej chwili tyle rzeczywistości w sali, który tu jest ludzi. Ich beschäftige mich also mit der Konstruktion von Wirklichkeiten und fange damit an, daran zu erinnern, są różne poglądy na to, jak po prostu się składa grupa ludzi, czy to społeczeństwo, czy to jakieś plemienie i tak dalej.
W ramach etnologii.
Jest uniwersalizm, który mówi, że jest jedna rzeczywistość kulturalna, moralna, jako jedność człowieka. Also der Universalismus, der also behauptet, dass es eine Realität gibt, eine kulturell-moralische Realität als Einheit der Menschen. I moja teza, która mówi, że są różne, multiple, ja nie wiem jak multiple, bardzo różne rzeczywistości, tak jak właśnie mówiłem, że każdy z was ma swoją rzeczywistość i dopiero podczas treningu konsensusu to się składa w jedną wspólną niby rzeczywistość. To jest umowne. Rzeczywistość jest umowna. Die Realität ist also eine Vereinbarung. Wir haben jetzt gerade eine Vereinbarung getroffen, dass wir hier gemeinsam in einem Raum sitzen. Właśnie tworzyliśmy umowę, że razem siedzimy w jednej sali. Wskazuje przesunięcie granic polskich po II wojnie światowej. Bo Stalin chciał sobie mieć kawałek wschodniej części Polski, to co tutaj jest na szaro pokazane, i za to po prostu Polska dostała tereny po stronie zachodniej, które wcześniej były częścią Niemiec. I w ten sposób przesunięty całą Polskę ze wschodu na zachód i większość ludzi, nie wiem teraz jak to pokazać, z tych obszarów wschodnich, czyli z koło Wilna, Lwowa i tak dalej, musieli po prostu opuścić swoją ojczyznę i pojechać do terenów, które przed wojną były niemieckie. Also sie